Grande Punto, czujnik stopu. Jak wyciągnąć to maleństwo? Na początek będzie trzeba mieć kogoś z małymi rączkami, żeby w ogóle się dostać do tego czujnika. Jest widoczny u góry za pedałem hamulca, ten czerwony plastik daje znać, gdzie on jest. Żeby mieć ciut łatwiejszy dostęp, można zdemontować nawiew. On jest tutaj w jedną śrubką przykręcony do budowy. I tak, żeby wyciągnąć te urządzenie, jest do nas powiedzmy przodem. Należy najpierw włączyć silnik, żeby odblokować hamulec, który musimy wcisnąć jedną ręką, żeby zrobić tutaj miejsce dla tego trzpienia. Bo w pozycji neutralnej hamulec jest cały czas wciska ten trzpień, a potrzebujemy miejsce tutaj, żeby wyciągnąć ten trzpień, czyli jedną ręką naciskamy hamulec, a drugą, żeby tutaj zrobić miejsce, a drugą ręką wyciągamy najpierw czarny trzpień, potem czerwone zabezpieczenie i następnie mamy w końcu dostęp do jednej zapadki i drugiej zapadki z drugiej strony. Wciskamy tą zapadkę i wypychamy czujnik do tyłu. Z tyłu są kabelki 4. Wystarczy je pociągnąć, nie trzymają zbyt mocno, więc idzie je spokojnie wyciągnąć. Żeby dostać się tutaj do środka i przeczyścić sobie te blaszki, musimy tylko po sobie leciutko podważyć i wyskakuje. Jest sprężynka, są nasze blaszki. Ja mówię, na spokojnie do tego podejść, powinno się udać. Mi to chwilę zajęło. Oczywiście w drugą stronę montujemy tak samo, czyli najpierw tu kabelki. Odpowiednio, nie da się pomylić, bo są dwa zabezpieczenia, takie plastiki, wycięcia. Wyciągamy kabelki i od tyłu próbujemy włożyć ten czujnik. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Powodzenia.